Prezentowane i jedyna taka okazja pojawiła się właśnie w związku z tą wystawą tutaj dla naszego głównego sponsora, firmy Coats, która reprezentuje producenta nici i kanwy. Obrazy aktualnie znajdujące się w Muzeum Włókiennictwa mają swoje wystawy gdzie indziej, to znaczy Bitwa pod Wiedniem jest wystawiana w Nowym Wiśniczu na
To jest stała ekspozycja?
zamku Lubomirskich. To znaczy czasowa też, a stałą ekspozycją jest Bitwa pod Grunwaldem w Muzeum Grunwaldu w Stębarku.
Mhm. Mhm.
I dzięki uprzejmości dyrekcji obu tych muzeów była możliwość, żeby na ten jeden dzień pokazać tutaj w Łodzi oba te obrazy naraz.
Mhm. Dobrze, do użycia zostało, znaczy zaprojektowane zostało w ciągu
To znaczy projekt trwał 3 lata, zarówno jeden, jak i drugi mniej więcej, ponieważ Bitwa pod Grunwaldem rozpoczęliśmy projekt w 2008 roku do 2010, więc prawie 3 lata trwało.
jakiego czasu? Mhm.
Samo haftowanie trwało 20 miesięcy.
Mhm. Na czym polegałby projekt? No, trwał dość długo. Zrobienie zdjęcia oczywiście profesjonalnego.
Pozyskanie tego zdjęcia, ponieważ zdjęcie kupiliśmy od Grunwaldu, kupiliśmy od Muzeum Narodowego w Warszawie.
Mhm. Mhm.
No, trudniejsze było pozyskanie obrazu do Sobieskiego, ponieważ obraz oryginał znajduje się w Muzeach Watykańskich, nie ma go w kraju.
Aha.
I moja półroczna korespondencja z Muzeum Watykańskim skończyła się, nie zakończyła się sukcesem. Odmówiono nam wykonania takiego zdjęcia. Dopiero z pomocą przyszedł nam świętej pamięci profesor Józef Szaniawski, który nam załatwił to zdjęcie i to zdjęcie najlepszej rozdzielczości, jaka kiedykolwiek istniała na razie w kraju. Jesteśmy posiadaczami.
No 40 milionów robi wrażenie faktycznie. Mhm.
Jestem.
Na oba dzieła powstały ze względu na rocznicę bitwy pod Grunwaldem.
Mhm.
No i Sobieski pod Wiedniem też było to z intencją rocznicy zwycięskiej bitwy. No taka intencja była. No, grupa hafciarzy po prostu podjęła się zrekonstruowania w formie haftu krzyżykowego tych dwóch dzieł Matejki, jakby podkreślić te rocznicowe znaczenie.
Wszyscy nas traktują po macoszemu, dopiero teraz doczekamy się pomnika Sobieskiego w Wiedniu po tylu latach.
Tak, miałem okazję kilkanaście dni temu rozmawiać z profesorem, który projektował ten pomnik i opowiadał mi całą historię, jakie przechodzili przez władze austriackie.
Mhm.
które im robiły przeszkody. Dowiedziałem się bardzo wielu rzeczy, gdzie nie ma przeszkód do tego, żeby stanęły na Kahlenbergu pomniki ukraińskich kozaków, na którym na tablicach jest napisane, że to kozacy wygrali bitwę pod Wiedniem.
Mhm.
W ten sam sposób jest uhonorowany Jan III Sobieski, że na tablicy informującej o bitwie czcionką zdecydowanie dwukrotnie większą jest napisane, że to Leopold, cesarz Austriaków, wygrał bitwę, którego tak naprawdę tam wcale nie było.
Niech żyje minister Sikorski.
Dokładnie.
Jego remonty grobowców królów w Wietnamie.
Za to anegdotą jest taką, że Polak potrafi, ponieważ Austriacy zastrzegli sobie, że pomnik Sobieskiego nie może być wyższy niż 3 metry, więc pan profesor musiał obniżyć buławę Sobieskiemu, żeby spełniała wymogi, ale za to pomnik będzie miał 7 metrów długości.
Okay. Dobrze, dziękuję wielkie.
To już takie anegdoty, tak jak mówię, których powstaje całe mnóstwo odnośnie naszych obrazów. Ja już wiem na pewno, że Austriacy w życiu się nie zgodzą na wystawienie naszego obrazu Sobieski pod Wiedniem w Kahlenbergu.
Mhm.
Tam istnieje takie całkiem inne prawo, które nawet właścicielowi terenu nie zezwala, nie daje pozwolenia bez zgody na zrobienie czegokolwiek. Więc nawet na terenie polskiego kościoła nie byłaby możliwa wystawa bez zgody władz austriackich.
Mhm. Dobrze, dziękuję wielkie.